Jestem na miejscu. Takie troszeczkę, powiem wam szczerze, zacisze. To, co się dzisiaj dzieje, to jest zacisze. No i teraz jak to zrobić, żeby te kurcze samce, wziąłem tylko jedną klatkę. No spróbuję jakoś to zrobić, żeby tą jedną samcę tylko wypuścić. Może mi się uda. Obadamy. Aj, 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 aj. Niech żyje zgrabność. No część, o, część mi się wydostała, cholera jasna. No nie tak, nie tak to miało wyglądać. Dwa roczne mi chyba wyskoczyły. Poczekam troszeczkę chociaż. No niech jest jak jest. Muszę to jakoś inaczej opanować. O kur... Ciężko mi się. Szczerze mówiąc, ciężko coś powiedzieć. Jak akurat zadmucha, gdzie są tam. No poszły na południe na razie, ale to będą kółeczka, także... Żebym tylko je z oczu stracił, to wtedy te, te następne gołębie puszczę. Muszę coś tutaj sobie wymyślić, żeby osobno to puszczać. Żeby nie było takiego jak teraz, że mi gołębie wyskoczyły. Zobaczymy, ile będziemy czekać, bo to może ja się tutaj naczekam i naczekam jeszcze, nie? E, troszeczkę inne miejsce, więcej kilometrów. Zaraz sobie sprawdzę, ile to będzie kilometrów, ale myślę, że około siedemdziesięciu może. No dawać, dawać chłopaki, kurde, łapać ten kierunek, bo no będą krążyć niestety. Dobra, poczekam jeszcze. Nie będę tego nagrywał, bo, bo się okaże, że ja tutaj postoję i postoję, nie? One na razie poszły na południe. Okej. Powiem wam, stoję dziesięć minut. Gołębie cały czas tutaj krążyły. Nie mogły odejść i w końcu poszły w tamtą stronę. To jest niestety na zachód. Nie widzę już ich teraz, to może, ale co się, co się stało? Najpierw były wysoko, potem niestety poszły nisko. Eee, na wysokości tych, tych kabli i poszły w tamtą stronę. Także kurde, obawiam się, że ten trening będzie znowu nieciekawy. Eee, jakieś gołębie tutaj też latały, to dołączyły do moich i poleciały w tamtą stronę. O, jakieś wiadomości już przychodzą. Także może być znowu nieciekawie. Dobra. Ile tu zostało? Cztery sztuki tylko. No ale to będzie indywidualny trening, nie?
W małych grupkach. Zobaczcie, jak w, <laughs> nie pod wiatr w ogóle nie mogą lecieć. Jest tak jakby w miejscu stały. Aj, słońce teraz daje. Ciekawy jestem, jak teraz te, te sobie poradzą. O, jakieś cztery do nich dołączyły znowu. Ale moje to całe stado było. Trzy dołączyły. Czyli jakieś złączają się z innymi gołębiami. Może też z treningu. No, zachowują się podobnie. Idą w południe, na południe, czyli w złą stronę. Na razie nabierają wysokości, a potem pewnie zejdą na dół. No dobra, to ja tu już nie mam co robić. Tamtej grupy nie widać. Tej większej. Jadę do domu, jest godzina siódma pięćdziesiąt. Oj, będą cyrki. No, są pierwsze gołębie. Dziewiąta dwadzieścia. Zeszło mi trochę, no ale to się nie dziwię. Wiatr jest naprawdę. I to są stare gołębie. Moment. Tak, tak. Stare gołębiuchy. No i teraz tylko czekać, żeby się poschodziły. No ale wiaterek zrobił swoje. Nie, przepraszam, to są roczne gołębie. Roczne gołąbki przyleciały, zobaczcie. A starych znowu nie ma. <laughs> To są cyrki, nie? No już wejdź do swojej samici, wejdź. Ty też, tak, tak, zasłużyłeś, no. Zasłużyłeś. Czyli są dwa. Tutaj jeszcze nic nie ma, nie doleciało. Trzeba sobie zapisać plusiki, nie? Dobra, czekamy na resztę. Cześć wam. Tak na szybko, wszystkie samce są. Aczkolwiek dwa ostatnie wróciły o osiemnastej dopiero. Yy, jeden wrócił uszkodzony niestety. Także tu mam zamkniętego, yy, ma dziurę w wolu. Jeszcze z samiczką siedzi, jeszcze dam mu troszeczkę posiedzieć. A tak, a gdzie to się pochowało towarzystwo? A są, o. Wszystkie samce są w domu, także dobrze, ale to nie było tak, że przyleciały grupą. Także jeszcze widać, trzeba z nimi trochę pojeździć. Dopiero co samice oddzieliłem, bo po oblocie samice wleciały do samców. Także one jeszcze są takie niespokojne. Dobra, do następnego treningu. Jutro albo pojutrze samice. Chyba ten sam kilometraż, siedemdziesiąt parę kilometrów, nie pamiętam ile tam było. Może później jeszcze zwiększę. Do później. A tutaj nasze gołąbki, krzywa mordka.
I waleczniak.
Ziutek.
Ziutek. No dawaj, Ziutek, co?
Jutkowa.
Nie ma orzeszków już, co? Nie chcesz jeść?
Ja mam tu dużo i patrz, zaraz poleci.
A tu krzywa mordka. No gdzie lecisz? Gdzie? Tam nic lepszego nie ma. Nic lepszego nie ma, ty, krzywus.
O. Nie wiem, czy chce jeść, czy nie, bo on cały czas tak się gapi.
No, mój już więcej jest fajny. Co? Mój więcej jest fajny. Zaraz poleci.
Chodź.
Witam wszystkich na kolejnym treningu. Dzisiaj zobaczcie, nie wieje. W końcu nie wieje. O ja, ja. Jesteśmy na tym samym kilometrażu, siedemdziesiąt cztery kilometry w linii prostej. Dzisiaj samiczki. Najpierw puścimy stare, Jacuś. Poczekamy, aż stare odejdą i wtedy młode. Także to będzie taki też półindywidualny w małych grupach trening. piętnaście samiczek, tak jak było, tak jest. Ok, zaczynamy. Śmiało, chłopie, śmiało. No zaraz zobaczymy.
Ta czarna poczekała trochę i potem poleciała.
Ta, zastanowiła się. A tutaj pod słońce trochę będzie, no ale trudno. Ciekawe, jak dzisiaj to samiczki zrobią.
Gdzie są? O. Na chwilkę dobre, dobrze lecą.
Tam poszły. Aha.
Ulicą.
Oj, pod słońce, nic nie, nic nie będę nagrywał. Dobra, poczekam parę minut, jak odejdą i puścimy wtedy młode samice.
A nie, już wracają.
Dobra, minęło yy, cztery minuty. cztery minuty, samic już tak minutę nie widać, to myślę, że poszły bardzo wysoko. Dzisiaj jest poniedziałek ogólnie, dwudziesty piąty. Wolny dzień od pracy, bank holiday, więc mały ruch na drodze. Dobra, puszczamy. Możemy lecieć. Teraz młode samice lecą, roczne. Wśród nich jest ta jedna, tam co schorowana była. Trochę jej się poprawiło. Co prawda nie jest kał jeszcze taki idealny jak reszty, ale... No ale już jest dużo lepszy, także...
Ale dobra.
Dobra, Jacuś, no, na te gołębie nie będziemy czekali. Jedziemy od razu.
Wyścig.
Tak jest, będziemy się ścigać. O, dobrze mieć pomocnika, o proszę. Klateczka, pyk, o. A tatuś sobie stoi i patrzy.
I pali.
Dobra. Ach, nie chce mi się w te słońce patrzeć. Jedziemy. ósma zero siedem. Zobaczymy, o której będziemy. siedemdziesiąt cztery kilometry w linii prostej. Witam ponownie. Ja jestem na miejscu. Dostałem telefon od żony, że gołębie były za dziesięć, czyli gdzieś pięćdziesiąt minut leciały, ale ile jest, to jeszcze nie wiem. Obadamy.
Czy są stare, czy młode? Aha. Czyli tak, samica tutaj jest, bardzo fajnie. To są stare samice. To tutaj są stare samice. Raz, dwa, trzy są. Tutaj są. I młode samice są. No ślicznie, co? pięćdziesiąt minut? Wygląda na to, że jest wszystko. Idźcie tutaj do siebie. Idźcie stąd. Idźcie stąd, idźcie, idźcie do, do swoich. Ty też spadaj stąd. Idźcie do siebie. Żeby to wszystko było czyste i klarowne. Aha, one są tutaj z dołu. Uciekać mi, gdzie tu łazisz? Po co tu łazisz? Do siebie. Już. Do siebie. Raz. Raz, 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 raz. O właśnie, no już. No. Tam samczyk jest. A nie, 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 przepraszam, przepraszam. Tu przekłamuję coś. Zdaje się, że tej samicy nie ma. Tak. To jest ta samica, która tam chorowała. To jej nie ma. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Tak. Czyli nie ma jednej samicy. Tak jak się... Tak, tutaj jest, tutaj jest, tak. Tak jak się spodziewałem, jednej samicy nie ma, ale no to jeszcze wiadomo, to jeszcze ma czas na dojście. No albo dojdzie do siebie i, i będzie latała, albo już nie będę się nią zajmował. Akurat tutaj mi pasuje. Dlaczego ryzykowałem z tą samicą? Bo ta samica była bez pary, bez samca. Ten jeden samiec, co zginął. Więc tutaj akurat one się już tam dobrały. To to mi pasuje. Zobaczymy, czy tamta wróci. Dam im malutko czasu, około jeszcze pięć minut może i będę rozdzielał, bo troszeczkę za często te gołębie ze sobą przebywają i problem jest taki, że samce nie chcą w ogóle latać. W ogóle nie chcą latać. dziesięć minut i od razu siadają i pchają się do cel, także troszeczkę krócej muszę je trzymać, yy, rzadziej, żeby się widziały. Dobra, no ten trening już był udany. siedemdziesiąt cztery kilometry w pięćdziesiąt minut to już jest w miarę, no i ważne, że wszystkie są, nie? No oprócz tej schorowanej. Nieważne. Pozdrawiam i do rychłego. O i zobaczcie, doleciała ta schorowana. Chodź, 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 chodź. Także tamtą samicę zaraz muszę szybciutko zabrać.
Żeby... Albo nawet niech będzie kolizja. Może to i dobrze. Następnym razem trochę przyspieszy. No, nie leciała tak szybko jak pozostałe, ale jednak doleciała. Okej. Cześć wam, na miejscu jestem. E, co? Samce? Puszczamy. Patrzę, czy nic nie jedzie. To nie ma co się czaić. Najpierw idą stare. Sześć sztuk. Poczekam, żeby odeszły i puszczę te roczniaczki. W małych grupkach, jak do tej pory. Niech lecą. Samice są obecnie na oblocie, także one zdążą przez ten czas, jak mnie nie ma, zdążą na pewno zajść, no i samce sobie do nich przylecą. Dobra, nie będę nagrywał gołego nieba, bo nie mogę, nie mogę ich złapać, słońce za bardzo świeci. Dobra, przyszedł czas na młode. <clears throat> Trzy minuty minęły, zanim tamte stare barany odeszły. I teraz roczniaki. Znowu sześć sztuk. Więc razem dwanaście samców, czternaście było. Dwa, piętnaście było. Dwa uszkodzone są i jeden zginął. Straty na obecną chwilę? Jedna stara samica, trzyletnia i jeden roczny samiec. Ej, tak to jest, widzicie. Niekoniecznie myślę, że to były barany. Auć. Niekoniecznie myślę, że to były barany i zginęły, bo, bo zginęły, bo były głupie, tylko że warunki pogodowe, te wiatry straszne, które się nieraz zdarzają, robią swoje, gołębie się rozbijają. No i co zrobić? Dobra, jadę, jest godzina siódma pięćdziesiąt dwa. Zobaczymy, za ile mi się uda zajechać. O, o. <laughs> Barany przyleciały. Równo ze mną. Wcale nie powiem, że jakoś tam mi szybko strasznie poszło. O, ten jeden gołąb to nie mój. A ile jest, to dopiero zobaczymy, nie? No, samice lepiej leciały, szybciej. Tym troszeczkę schodzi. A, jest godzina. ósma trzydzieści cztery. Nie pamiętam, o której tam wyjechałem stamtąd. Więc tak, tu samica stara jest, okej.
Tu jest samica, samca nie ma. Starego. Tutaj jest samiec. Tutaj jest samiec, tutaj jest. A, bo tutaj był ten rozbity, ten co wól ma rozbity. A tutaj właśnie samica, samica. Nie ma wszystkich samców jeszcze. No to jest po prostu żenada, powiem wam. O, tam jest samiec. Żenada. Coś przyleciało. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Stare samce przyleciały. No chodź. Co się tam pieścisz? To jest masakra. Kurde, żeby one to... No słów nie ma. No dobra, dzisiaj jeszcze raz z nimi pojadę. Wstawię im w dupę. Może zaskoczą w końcu. Do później. Witam wszystkich. O, dzisiaj mam pomocników. Ten sam dzień, co trenowaliśmy samce. Trenowałem samce, wtedy byłem sam. A dzisiaj mamy miksa. Mamy każdy... Samice z samcami osobno, plus jeszcze tegoroczne oddzielone od starych. Także będziemy kombinacjami wypuszczali. Najpierw wypuścimy stare samice, bo one są połączone z młodymi samcy, z samcami. Więc to będzie taki miks i później każdy z osobna. Samochody nie jadą? Dobra, lecimy. Stare samice poszły. Jest godzina osiemnasta dwadzieścia siedem. osiemnasta dwa, no ale chłopie, pośpiesz się, bo ja mówię, poszły już dziesięć minut temu. O. No i dobra, i teraz poczekamy, aż samice odejdą. W ogóle jak już nie będzie ich widać, dopiero wtedy puszczę młode samce za nimi. Niech lecą po zapachu. Puszczamy młode samce. Niech gonią samice. trzydzieści parę kilometrów. Sprawdzę później. Zaraz na tym. Na mapie jest bliżej troszeczkę niż samce dzisiaj rano. Samce dzisiaj rano z czterdziestu pięciu były. Jest wieczór, więc nie będę tam pajacował. Zresztą jeździć mi się też już, przyznam wam, nie chce, kurde, non stop z tymi gołębiami to szajby idzie dostać. Dobra, pokrążą i puszczamy wtedy młode samice po nich. Powiem wam, że zdaje, zdaje się, że nam się nie udało. Po jakimś czasie, jak wypuściliśmy młode samce, okazało się, że tam daleko na horyzoncie z jakimiś gołębiami się połączyły jednak. Kto wie, czy to nie były te moje samice. Także nie do końca się udało to, co chciałem. No trudno, poszły. Yy, dobra, już teraz albo, albo czekasz, albo teraz. Już. Dobra, czekaj, czekaj. Ja. Jacuś, chodzi o to, albo jak mówię, to szybko, bo samochód jedzie. Dobra, poszły młode samice.
Stoimy przy drodze, ale na ruch jest na tyle mały, że spokojnie są luki takie, że... A te zobaczcie jak inaczej. Te poszły, poszły niziutko. Tamte szybko w górę szły, nie? Żeby nie było ich widać, a te poszły nisko.
Tak.
No i przyszedł czas na stare samce. Samice odeszły, trochę dłużej poczekaliśmy. Poczekamy jeszcze, Jacek. Ja jeszcze parę słów powiem. Co do porannego treningu, to wszystkie wróciły. Z tym, że ostatni samiec, stary oczywiście, wrócił o dwunastej w południe dopiero. No oczywiście też tutaj jest zapakowany. Jacek! Możemy! Nie ma samochodu, śmiał. Ja mówię możemy, to nie masz patrzeć. To jest właśnie ten największy szałaput rodzinny. <laughs> Dobra, pakować klaty. Po, najpierw duże, potem, potem te mniejsze.
Kurczę!
I będziemy gonić od razu.
Wiesz, że wygrały.
Zobaczymy, czy ten trening coś da. No, w każdym razie ja ze swojej strony staram się zrobić wszystko, żeby im pomóc. A reszta to już w ich głowach została. No, straty na razie nie są jakieś tam tragiczne, kurczę. No ten jeden yy, roczny samiec i jedna stara samica. Plus te dwa rozbite oczywiście, no to już jest inna bajka. O, tutaj są te stare.
Co?
Ale jest, jeżeli chodzi o przylatywanie, no to niestety one się jeszcze nie rozkręciły. Jeszcze, kurde, ten azymut gdzieś łapią dziwnie, a najgorzej z tego wszystkiego wychodzą stare samce. No to ty miałeś go karmić, a nie walczyć z nim.
Okej, masz.
No czego? Taki mały, a bojowy. Ojejku, o, o, jak się stawia, popatrz, o, ojejku. Żebyś mi zaraz dziury nie zrobił. Dobra, jedz sobie spokojnie. To jest na pewno stary samiec. Tak, czwórka starych samców. To jest ten pierwszy, co wchodzi, to jest trzyletni. Ten, te dwa też trzyletnie. I ten też trzylatek, czerwona obrączka. Tak, to definitywnie one są nierozlatane, dlatego takie, takie cyrki mi robią. Szkoda, że ich samic nie ma, no ale co zrobić. Dobra, ja na resztę czekam. dziewiętnasta osiemnaście. Chodź, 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 chodź. Samica dwuletnia, nie, czteroletnia. To jest ta jedyna czterolatka. Chodź, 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 chodź. To jest jaka? Młoda czy... To jest dwulatka. Ta, co teraz ląduje, jest młoda. Jest pierwsza młoda. No to jednak samców nie ma. Z bardzo wysoka schodziły te samice.
Kapią jak na locie z trzydziestu paru kilometrów. <laughs> Coś mi tu śmigło? Nie. Dobra, dwadzieścia po, zobaczymy dalej. Są dwa kolejne. Tak, ten jeden tam w środku nie ma, nie ma piórek w ogonie, to na pewno jest samiec.
O wow.
To, co z nim leci, to nie wiem. Są następne dwa, jest dwadzieścia dwie po. Więc minęły te dwie minuty. Tak, to jest stara samica na pewno, to jest młody samiec roczny. Ta pstra to jest dwuletnia samica. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, jest następny.
No dużo.
No to teraz już będą kapać.
Tak po kolei.
Chodź, chodź. O, jest cała paka. Z północy przyleciały, stamtąd. Czyli przeleciały gołębie. Chodź, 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 chodź. Fajnie by było, żeby tak z lotu chociaż raz mi przeleciały, nie? Tak pyk. Chodź, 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 chodź. No i te dużo lepiej tutaj wygląda i wchodzenie, i kondycja, nie? Te stare samce muszę po prostu rozlatać. A co to za byk taki samiec? A to mój młody. O kurde, jaki bydlak. No chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Nawet nie wiedziałem, że takiego byka mam. Dobra, no chyba na to wychodzi, że jest wszystko.